Drodzy bracia i siostry, w dniu dzisiejszym według starego stylu kalendarza, juliańskiego stylu, obchodzimy dwudziestego czwartego grudnia, Wigilię Narodzenia Pańskiego, wcielenia się Syna Bożego już od kilku tygodni. W nabożeństwach dało się zauważyć oznaki, że oto Panna zbliża się do Jerozolimy, przygotowuje się jaskinia betlejemska na przyjęcie Syna Bożego. Dzisiaj w nocy będziemy przeżywać tą tajemnicę na nowo, żeby znowu jeszcze raz zaadoptować ją do własnych potrzeb, do własnych przeżyć, do własnego życia, bo narodzenie, przyjście, narodzenie Dzieciątka Bożego, wcielenie się Syna Bożego było faktem, który przynosił nową jakość do życia. Bóg przebaczał Adamowi jego pierwszy występek i wysłał swego Syna, żeby niebo zbliżyło się do ludzi, a ludzie zbliżyli się do Boga. I w ten sposób powinniśmy przeżywać te dni, nie myśląc o sobie, nie myśląc o własnych potrzebach, a biorąc pod uwagę potrzeby innych ludzi. Zazwyczaj w tych dniach nie modlimy się szczególnie o swoje zdrowie, polecamy go opiece Bożej, natomiast modlimy się o to, żeby Bóg dał nam radość przeżywania nocy betlejemskiej jeszcze i jeszcze raz na nowo. Nie oczekujemy podarków, ale sta- sami staramy się obdarować innych ludzi. I to jest symbol, że nie czekamy na coś, a sami zbliżamy się do ludzi, a przez to zbliżamy się do swego Stwórcy. I w takim duchu chciałbym, aby wszyscy wierni przeżyli te dni Narodzenia Pańskiego, wcielenia się Syna Bożego, a radość Gwiazdy Betlejemskiej i radość, która w jaskini betlejemskiej wówczas zajaśniała, zaiskrzyła się, żeby była w każdej rodzinie, żeby Bóg obdarował wszystkich tym pokojem, który zapanował właśnie tej nocy, kiedy anieli śpiewali i żeby w każdym domu chór anielski się odezwał. Szczęść Boże.